Siema, siema, z tej strony Igor. Tak jak wiecie, ostatnio weszedł nowy tryb, jednostrzałowiec duo. Chwila, słuchawki muszę sobie ściszyć. Wszedł taki tryb jak jednostrzałowiec duo. Przed chwilą zagrałem sobie gierę i bardzo żałuję, że jej nie nagrywałem, bo mi wszedł no scope ze 101 metrów. No scope ze 101 kurde metrów. Nie wierzę, nie wiem naprawdę, jak ja to zrobiłem. To był, o, tutaj właśnie mój narciarz zajebisty. Sobie tutaj skaczę. Tak jak razem z moja siostra gdzieś też tu jest. O Jezu, jaka tam. Jakie tekstury. Rozgrywka. No, to jestem właśnie ja. Muszę mi się jeszcze wczytać tutaj. Gdzieś tu mniej więcej może. Dobra, obejrzyjmy ją. Nie trwa jakoś długo. O, tutaj pomiędzy drugim i trzecim fragiem to był mój trzeci frag. Poleciałem, moja siostra potem tam już zginęła, grałem z nią chwilę. I wróćmy sobie do tego fraga, już cisza, no, zapraszam do obejrzenia tego odcinka. Sekundę, sekundę, co to jest? Co to jest? Dobra, zaraz zobaczymy. To był naprawdę no scope, tutaj już się klepie z jakimś typkiem. Zaraz on zginie. O, teraz. I zaraz zacznie podjeżdżać jeszcze ta łyba. Gdzie jest ta łyba? O, właśnie tu jest łyba. Ta łyba zaraz zginie. No scope to będzie. Puściłem celownik i wlazło w niego. Widzieliście to? Wlazło w niego tak piękny shot, że zeshotowałem sobie gacie po prostu. Zshotowałem sobie gacie. Spójrzmy na to jeszcze raz. Widzicie, tu jest przybliżenie i nie trafiam. I spójrzcie, teraz no scope i trafiony. Tu było napisane, że 101 metrów. To było naprawdę sztos. Widzicie tutaj, oczywiście się jaram. Potem oczywiście dostałem już snajpa, bo tutaj się za mocno podjarałem. Snipe naprawdę ekstra, epicki. Zrobię jeszcze pierwszy, ale tu mi się jeszcze nie udało, to zaraz będzie. Pokażę może wszystkie moje snajpy, które wykonałem w tej rundzie. Tutaj, o, i jeszcze może ten. Ale naprawdę jest zarąbisty ten snipe. Naprawdę, o, ten. Tak, ten. Co zaraz, o, lama, co tutaj była i ja się z tym typem o nią walczyłem. Serio, dostał taką bułę jak z tej z bomby cienia, że po prostu, ale ten strzał, trzecia łyba została tak zniszczona. Na trzeci frag jako łyba. Spójrzmy na to jeszcze raz. Pierwszy, ale teraz w zwolnionym tempie. Pierwszy strzał nietrafiony. Widzieliście to? Widzieliście to? Widzieliście to? Jeszcze to machanie celownikiem. To naprawdę mi rozwaliło. Dobra, tutaj musiałem uważać. A jeszcze trochę wypnę.
Wystrzał. Nietrafienie. I przeładowanie. Pięknie. Dzięki za odcinek. Eluwa!